A tymczasem zobaczmy, co Bella gada. O, zepsuliśmy naszą grę, totalnie ją rozjebaliśmy, bo nie wiedzieliśmy, co z nią zrobić i w którym iść kierunku. Dodajemy gówno cały czas jak skopiowane wierzchowce, tylko że w wersji duchowej, ale przecież jej nie usuniemy, bo nigdy tego nie robiliśmy. Rozpierdoliliśmy całą gierkę, wszystkie sety poza Draganem i B G H też są rozjebane. Kto tam widział jakiś build pod truciznę albo granie pod piorun na magu? Item shop to teraz gówno jebane, ale o to chodziło, bo było za mało kaski dla naszych świetnych programistów. Hehehe, lol, lol, X D. O, o, ale mam coś na oczy. Nie zrobimy Drakensanga na nowym silniku, bo jesteśmy głupi w chuj, ale za to dodamy płatne itemy kosmetyczne i bezsensowne pakiety za kasę, żeby było ich jeszcze więcej i żeby debile miały większy wybór, na co zmarnować swoje pieniądze, lol hehe.
A ja wiem, od kogo wy są. Wasz szef, znajdę go, zaraz, za chwilę. Znajdę go i każę mu zjeść kupę.
We're sorry, the number you have dialed is not in service.
Kiedy? I'm the maker, I'm the pusher, I'm the user. Nie kłóć się, bo finalnie powiesz tuszę. Tuszę.
Ile by nie było, ciągle jest mało. Było tutaj dwa gible, ale nie zostało. Ile by nie było, ciągle jest mało. Trochę popracują, trochę oceniają. Chcieliby tu mieć, ale nic nie mają. Chcieliby tu brać, ale nie zagrają. Ile? Ale nie zagrają. Ile? Ale nie zagrają.
Księżyc wznowił, chce mi się brykać. To nie kup setnika, dawaj koksy, koksy blika. Cuca fura i szybka zrywka. Najlepsza, najlepsza zrywka, sobie pożywać, ale wrócić jeszcze mocniej. Czasem potrzebny rehab. Wow, tak jak piździe wąsy ci pasuje casual. Świeższy byłem w wieku młodszym niż wow, wow. Tam na klatce coś zarobił dzieciak. Czegoś takiego jak dylemat nie ma. Ta tyle ile ma ego, kaka, gazy, decha. Prawa, lewa, kontra, finał, beczka.
Prawo i lewo, prawo no i lewo, prawo no i lewo. Byłem bardzo młody, jak zobaczyłem blat. Trochę Rosja, Moskwa, Leningrad.
Casual.